Lubisz uprawiać kwiaty i warzywa? Jeżeli tak, to musisz wziąć udział w warsztatach ogrodniczych. Zaprasza na nie Rodzinny Ogród Działkowy Słoneczny. Dzisiaj gośćmi portalu Radomsko dwadzieścia cztery będą Joanna Broś, prezes Rodzinnego Ogrodu Działkowego Słoneczny oraz skarbnik Urszula Boczek. Dzień dobry, witam Państwa na portalu Radomsko dwadzieścia cztery kropka p l. Witam dzisiaj moich miłych gości, a są nimi pani Joanna Broś, witam serdecznie, prezes Rodzinnego Ogrodu Działkowego Słoneczne w Radomsku i sekretarz koła, witam serdecznie, pani Urszula Boczek.
Witam również. Tak jest.
Witam serdecznie.
Witam. I tak powiedziałem, że to jest chyba najlepsze stanowisko, sekretarz, yy,
Najlepsza fucha.
Skarbnik, <laughs>
skarbnik, przepraszam.
Najlepsza fucha.
skarbnik.
Fucha najlepsza, tak?
<laughs> Tak jest.
Tak.
Drogie panie, zanim zaczniemy rozmowę, bo pretekstem dzisiaj do naszego spotkania jest wydarzenie, które odbędzie się trzeciego sierpnia, ale do tego wrócimy.
Mhm.
Ale ja bym chciał zadać pani, paniom takie pytanie. Chyba wszystko wskazuje na to, że dzisiaj rodzinne ogrody działkowe przeżywają w pewnym sensie renesans. Tak czy nie?
Tak, w pewnym sensie tak. E, otóż e, ogródki działkowe dawniej, e, dawniej nawet też tak niedawno, e, były czas, e, były mie- tak, były miejscem właśnie, gdzie spędzało bardzo
Kojarzą mi się z seniorami, czy nie? No właśnie.
I z uprawą przede wszystkim warzyw, roślin wszelkiego rodzaju, bo
dużo seniorów.
No nie wiem, czy teraz do tego nie wrócimy.
nawet yy, cięż,
Powoli wracamy.
No właśnie.
powoli wracamy, ale w tym momencie nowi działkowicze, którzy do nas napływają, raczej traktują działki nasze jako teren rekreacji, wypoczynku sobotnio-niedzielnego dla siebie, dla swoich dzieci, dla rodziny.
Widać, że wracamy.
Są to w tej chwili działki praktycznie bez upraw, szczególnie u tych młodych ludzi. To jest tylko trawka, basen, huśtawka, żeby miło spędzić czas, nie wyjeżdżając gdzieś na drogie wczasy. Tak to jest w tej chwili.
No właśnie, czyli to jest taki Rodos.
Ale to wraca, wraca powoli, wraca.
Czyli Rodos.
Rodos.
Rodos, tak?
<laughs> Wraca. Duże jest zainteresowanie, czy nie?
Spore.
Mhm.
Jest bardzo duże.
Spore, szczególnie jeżeli chodzi o czas pandemii. Był taki moment, że no niestety, ale z, pozamykali nas w domach, tak?
Mhm.
No to gdzieś każdy szukał tej ucieczki jednak w mieście, jak najbliżej domu, ale jednak na te działki. Jednak prawda jest taka, że koszt pandemiczny i po pandemii za działki jest, jest, jest skandaliczny, można tak powiedzieć.
Czyli, czyli ile kosztuje taka działka?
Bardzo duży.
W granicach od trzydziestu do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy za takie plus minus trzysta metrów kwadratowych.
Plus minus ceny, gdzie nie jesteśmy taką, że tak powiem, dużą metropolią,
No.
Mhm.
jeżeli chodzi o miasto, tak? To nie jest Warszawa, to nie jest Kraków i to nie jest inne miasto. To jest Niestety
No tam.
Czyli
Tam się...
tylko Radomsko.
jest, czyli jest, jest, jest jakaś kolejka, która się ustawia, która czeka, żeby można móc sobie te...
<laughs> To znaczy ludzie po prostu szukają, szukają, wybierają sobie, bo też są ludzie starsi, którzy już rezygnują z prowadzenia działek ze względu na stan zdrowia. Oni się ogłaszają i do tych...
I mogą odsprzedać? Tak to
Mogą,
Tak, mogą
wygląda?
mogą,
Mhm.
odsprzedać jak najbardziej.
mogą.
A jeżeli no, jest ten nieszczęśliwy wypadek, ktoś umiera i to najbliższa rodzina może dziedziczyć tą działkę?
E, tak, może. Jest to zapisane w prawach P Z D, że
Jednak,
Mhm.
najbliższa rodzina, czyli dzieci bądź wnukowie mogą, ale tylko jedna osoba, czyli pozostali członkowie rodziny muszą się zrzec na rzecz tej jednej osoby,
Mhm.
tak jest.
że ona może tą działkę dalej prowadzić po śmierci mamy, czy taty, czy
Mhm.
Jednak, jednak nie można działki oczywiście wpisać w testament.
dziadka, czy babci.
To jest jednak sprawa zasadnicza.
Aha, rozumiem. Czyli to, czyli...
Działka nie jest naszą własnością.
O, no właśnie, ja chciałem to o to zapytać.
<laughs>
Działka nie...
No nie.
Działka nie jest naszą własnością. Działki wszystkie są wieczystą dzierżawą od urzędu miasta.
Mhm.
Natomiast wszystkie nasadzenia, wszystkie budowle, czyli altanki, ogrodzenia, nasadzone krzewy,
Ktoś sprzedaje, może rozebrać?
Może.
to po prostu jest naszą własnością. I w momencie sprzedaży bądź likwidacji, nawet gdyby tak, taka zaszła sytuacja, że na przykład urząd wypowiada nam dzierżawę, to wtedy musi nam zapłacić za te nasadzenia i za te nasze budowle, które żeśmy sobie na działkach,
No właśnie, taka budowa altana to jest własnością kogo?
to jest właśnie własnością działkowicza.
Działkowicza.
Tak. Natomiast sam grunt nie.
I teraz sam grunt nie.
Grunt nie.
Tak. My grunty tylko dzierżawimy od miasta, jednak one nie są nasze.
Rozumiem. Mhm. A, natomiast jak wygląda, jak wyglądają, wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o finanse? Jakie to są, jakie opłaty wnosi no, działkowicz, prawda? No bo jakby nie było, korzysta z wody, elektryczność też?
Tak, tak. Każdy ma
Nie, nie.
Nie.
Elektryczność to już każdy działkowiec zakłada sobie
indywidualnie.
Rozumiem,
indywidualnie we
Mhm.
indywidualnie. Mhm.
własnym zakresie. Jak chce sobie doprowadzić, mamy linię energetyczną poprowadzoną naszą działkową przez działki i od tej linii można przyłączami się
Mhm.
Tak jest.
przyciągnąć sobie prąd do swojej działki.
Co można na takiej działce, a czego nie można?
Hmm.
Nie,
To,
Ej, co można?
mam tu, mam tu na...
to, to jest dosyć skomplikowane pytanie.
<laughs>
Nie, nie, pytam tutaj na przykład pod kątem, budow- jeżeli ktoś chce wybudować altanę, czy ona...
Tak.
Jest wszystko określone przepisami w P Z D, czyli Polskiego Związku Działkowego, ile może być domek, jaka wysokość może być płotu ogrodzeniowego, nie może mieć więcej niż...
W przepisach, w regulaminie, tak.
Yy,
Domek trzydzieści pięć metrów, jeżeli chodzi o altankę do dwunastu,
mm, konstrukcja
Murowana czy drewniana?
wszystko jedno.
Wszystko jedno, to już nie ma znaczenia.
Mhm.
Do tego dochodzi altanka do dwunastu metrów kwadratowych.
Mhm.
Jeżeli chodzi o wysokość, no to przy dachu dwuspadowym to jest do pięciu metrów, a przy płaskim do czterech metrów.
Mhm. Czyli tych przepisów trzeba
Tak to wygląda.
Tych
przestrzegać. A
Jak najbardziej.
przepisów trzeba.
zdarzały się w, w Paniach, w pani karierze tutaj prezesa bądź skarbnika, że były jakieś interwencje, że ktoś działkowiec musiał rozebrać?
Nie.
Nie.
Nie, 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 nie było.
Nie, nie.
Jak na razie to, to jest, stosują.
Jak na razie wszyscy się stosują, bo każde wybudowanie altanki to musi być też uchwała zarządu, zgoda zarządu.
Tak jest.
Mhm.
Każde postawienie domku to też musi być ustawa, uchwała zarządu, zgoda.
To ilu działkowców jest w, w rodzinnych działkowych?
W tej chwili u nas jest dwieście dziewięćdziesiąt jeden, dwieście dziewięćdziesiąt jeden działek, o tak to powiem.
Działek.
Jeżeli ktoś był zainteresowany, to, to nie ma wolnej działki. Rozumiem.
To znaczy są, tylko ceny przerażają.
Są, tak.
Po prostu dużo osób nie stać na taką działkę, tak?
Tylko chwilami odstraszają ludzi.
No i jakby człowiek miał zapłacić pięćdziesiąt tysięcy za działkę, no to...
No.
No wybuduję sobie malutki domek.
No więc właśnie.
No trudno wybudować <laughs> mały domek, ale, ale jest to naprawdę inwestycja spora.
W dzisiejszych czasach jest, tak, jest taka drożyzna, że
No dobrze, ale pamiętacie panie czasy, że takie działkę, taka działka ile kosztowała?
no, około trzech, pięciu tysięcy do ośmiu może ma- maksymalnie.
Czekaj, ja w dwa tysiące, w dwutysięcznym chyba roku płaciłam trzy tysiące za działkę. Z domkiem, z ogrodzeniem, płotkiem drewnianym.
To co tu dużo mówi, to jest wspaniała lokata kapitału w obecnych czasach kupić
No, no.
Otóż to, otóż to,
działkę, prawda?
Mm.
otóż to.
Drogie panie, a teraz zasadnicza kwestia i temat naszego spotkania. trzeciego sierpnia odbędzie się ciekawe przedsięwzięcie. Co to takiego jest? Proszę powiedzieć i zachęcić.
Będą to warsztaty ogrodnicze dla...
Mhm.
Tam było w regulaminie opisane maks trzydzieści osób, trzeba się jak najprędzej zapisywać. Ma, ma być to bardzo ciekawe spotkanie, mają też być y, fajne różne
Będą to wykłady na temat,
Mhm.
y,
jak, jak na działce zagospodarować, jakie na przykład krzewy posadzić, jakie stosować,
jakie uprawy, nasadzenia oczywiście.
Mhm.
tak, jakie uprawy i nasadzenia na tych działkach.
Także zachęcamy. No jest to jednak coś, co się przyda, tak? A nawet same też chętnie skorzystamy, no bo trzeba się, no my się ciągle uczymy, tak? Także chcemy, chcemy wiedzieć więcej.
To będzie, to będzie trzeciego sierpnia, to będzie jaki czwartek? Dobrze, szybko.
Chyba tak.
Pierwszy we wtorek, drugi w środę, trzeci w czwartek.
Trzeci w czwartek.
W jakich godzinach to będzie?
czternasta trzydzieści, w R O D Słone, R O D Tulipan, przepraszam, <laughs> R O D Tulipan.
Jeśli. Tulipan, tak.
No właśnie, trochę jest zamieszania, bo tak, ogród działkowy Słoneczny otrzyma pieniądze, bo to było chyba pieniążki są skąd dotacja na to?
Tak, było troszeczkę.
To są z Urzędu Marszałkowskiego.
Urzędu Marszałkowskiego, tak.
Bardzo się cieszymy, bo to jest niesamowity zastrzyk gotówki, trzydzieści tysięcy. To jest spora suma, którą chcemy przeznaczyć na nowy, jak gdyby, parkan od strony ulicy Łowieckiej, gdzie droga jest z kamienia, bardzo się kurzy.
Stłucznia, tak.
Mhm.
Nasz stary żywopłot właściwie to już się nie nadaje do wycięcia, bo to przez lata było.
To co, będzie nowe nasadzenia czy nowy płot?
Będą nowe nasadzenia, tak,
Tak jest, nowe nasadzenia.
Mhm.
stój, no ale jest to wyzwanie logistyczne, bo jest tam masę roboty. Dzisiaj nawet żeśmy były, mierzyłyśmy to wszystko, mhm. sprawdzałyśmy. Jest tam też sporo drzew, które trzeba będzie usunąć, na które będziemy musieli mieć zgodę z Urzędu Miasta, żeby równo poprowadzić ten żywopłot.
Tak jest.
Ale no Cieszymy się bardzo, no bo trzydzieści tysięcy to jest naprawdę bardzo dużo dla ogrodu działkowego.
I tu trzeba jeszcze logistycznie wytłumaczyć jedną kwestię. Pieniądze otrzymał ogród dział-, rodzinny ogród działkowy Słoneczny, a impreza cała odbędzie się trzeciego sierpnia w ogrodzie w rodzinie Tulipan.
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 Tak.
A dlaczego?
Ponieważ my nie mamy jeszcze świetlicy, ale bądźmy dobrej myśli.
No, daleko do tego, bo wybudowanie takiej świetlicy teraz, Asiu, to jest koszt też niesamowity.
Aha. To już nie
Oczywiście.
To już nie
trzydzieści tysięcy, tylko
Nie,
trzydzieści
więcej.
nie.
tysięcy, no niestety.
Tylko z uprzejmości korzystacie ogrodu działkowego Tulipan.
No to znaczy, stara, my jak robimy zebrania, to raczej robimy zebrania w takim czasie, kiedy już jest w miarę ciepło i robimy to przed biurem zarządu.
Ciepło i nie pada.
Mamy taki plac, na którym możemy się spotkać i
Tak.
To w takim razie ostatnie moje pytanie. O czym tak marzycie, jeżeli byście chcieli coś zrealizować na swoim ogrodzie działkowym?
Marzeń jest sporo.
no marzą, no marzą nam się ko-, ko-, konkretne jakieś znowu pieniądze, czyli jakieś znowu dotacje, żeby się znalazły. W tym roku dostaliśmy z Urzędu Miasta sześć i pół tysiąca. Już wykonaliśmy pierwszą inwestycję, czyli od bramy numer trzy od strony Łowieckiej do biura zrobiliśmy drogę właśnie z tłucznia utwardzoną, bo tam bez przerwy były kolejny, stała woda po deszczu.
Tak. Utwardzoną stłucznię, tak.
W tej chwili już to ładnie wygląda.
A jakie składki płacą działkowicze?
Kolejno
To jest opłata roczna, to jest, jest to opłata roczna, która w tym roku, jeżeli chodzi o metraż działki takiej standardowej trzysta metrów kwadratowych, to jest koszt około czterysta pięćdziesiąt złotych.
Opłata roczna ile wynosi? Mhm. Na rok.
czterysta sześćdziesiąt jeden dokładnie,
Mhm.
Tak, tak, na cały rok, tak.
albo czterysta sześćdziesiąt siedem, jeśli ktoś jest <laughs> czterysta
To skarbnik wie lepiej.
Dlatego więcej mówi. <laughs>
sześćdziesiąt siedem złotych, jeśli jest się członkiem związku.
Mhm. Ale na wszystko nie wystarcza.
Problemem jest jeden.
Największy,
Jaki?
Śmieci.
największy. No.
Wy, wywóz śmieci.
Śmieci, problem śmieciowy. Wywóz śmieci,
Koszt. Mhm. Czy, czy śmie...
To znaczy
przestrzeganie w ogóle działkowiczów, zasad segregacji śmieci.
segregacja śmieci przez działkowiczy to jest problem niesamowity.
No, ktoś jedzie wypoczywać na tej swojej działce. Ma tam piękny trawniczek, rozumie, leżaczki, grill, nie wiem co
Mhm.
Pięknie na swojej działce, tak, a śmieci mamy,
jeszcze. A śmieci gdzie za?
Mamy oczywiście odgrodzone
yy, mamy oczywiście,
Nie, ja rozumiem, tylko...
kosze na śmieci, tak, jest wszystko.
mamy śmie-, ale śmieci to się przynosi tak, bierze się worek, wrzuca się w ten worek wszystko, więc butelki, yy, resztki jedzenia, jakąś tam trawę, wszystko w jeden worek, brzydko bym powiedziała sru,
Tak. Gdzie mamy kosze na segregację selektywną, tak?
Mhm.
w jeden pojemnik i koniec.
Czyli edukacja, edukacja, jeszcze raz
Nie ma
Tak.
edukacja.
masakrycznie.
No dobrze, to może po tej rozmowie troszeczkę zdyscyplinują się działkowicze i nie, i nie będzie tak źle.
<laughs> Bardzo prosimy. <laughs>
Drogie Panie, dziękuję bardzo za przybycie,
Również dziękujemy.
Dziękujemy również.
za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Była to kolejna rozmowa w programie W Temacie na portalu radomsko dwadzieścia cztery kropka p l. Ja dziękuję za uwagę i zapraszam Państwa, ale już teraz informuję po przerwie. Spotykamy się w drugiej połowie sierpnia po wakacyjnej przerwie. Portal radomsko dwadzieścia cztery kropka p l. Dziękuję, do usłyszenia.